No, lecimy. Idziemy z nimi, chodź, chodź. Chodź, mój mały. Idziemy do nich. Uciekamy.
Who's next?
Check your back, guys.
No tutaj jest.
Myślałem, że głowę strzeliłem. O Jezu, o Jezu.
Help me! Sage!
O Jezu, co ty zrobiłeś tam?
I suggest you move.
Revive me.
Sage, revive.
It's last round, last round.
It's last round.
Your duty is not over.
Ja.
O, no i umierasz, niestety.
You could do that too.
Takie życie. Nie umierasz. Po prawej.
No co to było? No nie wiem. Ona rzuca z lewej rzuca. A.
Nie, ona od razu rzucała tam.
Szkoda ten pięć.
Myślałem, że ty wiesz.
Dobra, nieważne.
Bym ci powiedział, ale nie.
Last player standing.
Aha.
Go ice.
Harbor minus one hundred five.
Nice try. Nice try.
Ten w ogóle nic nie mówi, po prostu się tepnął na C, co nie? I żeby nikt nie wiedział.
Nice ult, Omen.
Teraz jeszcze powinienem powiedzieć, że to było zaplanowane, chłopie.
Nice try.
Nice try.
Nice ult.
Switching sides.
Hmm? Nice try to jest myślenie na niego.
No debil.
No nice try to jest myślenie tego debila.
No ja mówię debil, no.
Chy... On mi się wydaje, że chyba i
Dzieci nie powinny w to grać.
dzieci nie powinny w to grać. Tak?
No po, poniżej trzynastu. Oprócz ciebie.
To czemu ta gra jest od dwunastu? To czemu ta gra jest od dwunastu?
Oprócz ciebie. Czaj, że ty jesteś najmłodszy z całej, z całej czwórki?
I oprócz ich Zachata jeszcze.
No najmłodszy ty jesteś.
Mówię, odeślij mi to mojemu.
Może z piątki. Bo ja to najstarszy jestem.
No chłopie, rok, chwilę, rok. Ale, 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 o, ale dużo.
Dobra, idziemy.
Tyle, o, i c. Tyle to ma mój dziadek lat.
czternaście.
No chłopie, skanuje mnie, bo czemu nie?
Nie pikuj może i poczekaj na... Idź, idź na spawna, tu jest Sage.
Jakiej kary?
Sage jest obok spawna, chodź.
Ły, no ile tych smoków tu jest?
Cofnij się. No to cofnij ryja.
Healing you.
A ten to co robi?
Spike planted.
Jezu, yy, Viper dostała czterdzieści dwa w nogi. To, to się nazywa on.
No nice T P Omen. Wy ty fy.
Ale w ogóle ten Omen zauważyłem, że on chce być nie, jakimś, nie wiem, Black Ninja,
One enemy remaining.
Jestem w tą grę.
ale coś mu nie wychodzi.
No właśnie, to jest debil.
Coś... A teraz...
Weź go zapytaj, czemu on użył takiego T P K. Co to było?
Ja nie widziałem jakiego. A co, a nie?
Widziałeś?
Reloading.
Nie, nie widziałem.
On tu był, a tu przed nim była e, Viperka i on użył T P K przed nią.
Nie odzywam się, ale zrobiłem tak samo, kiedy graliśmy na pewno.
Daj mi tego. Nie, ty cofnij się, cofnij się. Daj mi tego, właśnie, daj mi to, daj mi to.
Gdy chcesz sprawdzić kampa, ale zapominasz, że... Że, że tak. Ale...
I Hioru ma sześć fragów, a on ma... Na, Jezus.
Jed, jeden frag nas.
Ludzie, co nie umieją grać duelistami, nie powinni w ogóle nim grać.
Jeden frag nas kieruje. Jeden frag.
Ej.
A? A? Nie są okej. Co kłamiesz? Po co kłamiesz? To jest lepszy typ. Kłamanie nie ma sensu. Czemu ja przeładowuję? Let's go.
Dzięki za flasha.
No jej, rzuciłem fleszę, to jest ważne. A! Za tobą.
One enemy remaining.
No ty chłopie nic nie pomagasz w tym teamie, naprawdę, ty tylko czekasz, kiedy ktoś umrze.
I skąd mam wiedzieć, że on ten typ?
Spike planted.
Masz flagi. Przeszedłeś obok niego, przecież tymi dorsami wyszedłeś, zamiast właśnie w lewo, to ty...
No ja go nie widziałem, ani nie słyszałem.
Nie wiem, to ty go przegapiłeś. Jaki głupi.
Też.
What a fuck wall.
Nice wall.
Last player standing.
Nice, bro. On slowa. Ej, daj mu tego, daj mu slowa. Daj, i daj C. I daj C i nie przyjdzie. No i tego, no. No, no i dobra.
Well played.
Ja bym, ja bym, ja nie wierzę, ja nie wierzę, jak ja zginąłem.
O, ładny jest ten szeryf z tego karnetu.
Dobra, dupa z tym już. Daj mi, daj mi Fantoma.
Ja dopiero jak we mnie trafił, to się zacząłem.
Daj Fantoma.
Ty masz spektra.
Ej, no daj mi.
A ład, ładny jest ten szeryf z tego karnetu.
Ale mu się świeci tak mocno. Tak, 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 no.
Ale ład, ładny jest ten szeryf z tego karnetu.
Tak powiedz.
Kosa może nie, ale te bronie.
Nie, nie, mi się nie podoba ten karnet znowu. Znaczy nie, kosa, pół na pół.
Nie, mi, mi kosa nie, ale te bronie, szeryf, operator lub judge, nie wiem, one są dobre.
Mi się bardziej, mi Vandal się najbardziej podoba. Ej.
Aha. Miałem pomysł na dojazd, ale... A z tym pomysłem, co wiesz, na bryczu, to to było mądre.
To jest A.
Mówisz to chyba piąty raz. A nie, mówisz to drugi raz, nieprawda. No to rzuciłem tego stana.
Reloading.
Raze, what are you doing? Ta Raze, chłopie, on się tepnął w Raze, ale ona, ona, ale ona go nie widzi.
Bomb buddy out.
Przynajmniej mam chociaż tam sześć fragów to na...
Spike down A. One enemy remaining.
I tak padłem,
Nice.
Well played.
ale on go zabije.
Co się stało?
No kurwa, tam wypierdol.
X D.
O, rzuci się uciekł.
Ja to zajmowałem sobie w broń i jeszcze mam tego. Nice. I jeszcze otwieram, bo mi się świeci.
No wiem, no, no bo u nich ma...
Ja bo oby tak jeszcze dwie rundy, zrobić jakieś fragi i tyle.
Aha, dobra. Ro- Robię mój bardzo mądry dojazd. On może dojazd.
By przynajmniej zrobi tak po dwa, dwa fragi w jednej rundzie i tyle, i mam, i mam mecz M V P. I dwadzieścia fragów. W domu ciebie. O Jezus.
Wyjazd, wyjazd, dojazd wyszedł.
Tak? Jezus.
Spike down, C.
Dojazd wyszedł, okej? Zabiłem dwóch. To był mądry pomysł. Jeszcze dostała Viper czterdzieści jak coś. Viper minus czterdzieści.
One enemy remaining.
Jakby nie strzelała, to byś zgaduję, by umarła.
I znowu otwieram. A wiesz, że to otwierałeś przed chwilą?
Ja wiem, bo ja zrobiłem tą dwójkę. A ty teraz też zabijesz
Match point.
No właśnie.
dwójkę.
One last fight, everyone.
Ja zabiję i zabiję, nie wiem, mórz.
Czekaj, kupisz mi? Kupisz mi?
Po co chcesz mi zabrać? A powiedz jak tak to kupił.
Nie, po prostu chcę to wygrać.
Chcesz mi zabrać, chcesz mi zabrać.
Nie, chcę to wygrać.
Nie, chcesz mi zabrać.
Mamy tyle samo punktów. Ty masz sześćdziesiąt siedem, ja mam sześćdziesiąt siedem. Dostanę więcej.
I to jest ciekawe. No właśnie, ciekawe, kto dostanie więcej.
Bo mam więcej asyst. Ja mam więcej asyst.
Ale wiesz, że ja jestem dualistą i ja nie potrzebuję asyst.
No wiem, ale wiesz, jaki jest Valorant. Nie poszli B, znaczy C. Przestraszyli się mnie. Oni już wiedzieli. No. Ktoś jeszcze? Spawn jest nasz. Jory, jest nice. U! Co? Przecież, przecież przez tego smoka się nie da strzelać. Jak on mnie zabił?
One enemy remaining.
Łowca chciał chyba. Behind you.
Spike down B.
No, ale musiał przeładować. Co ty robisz?
Last player standing.
No co?
Co ty robisz?
On piknął na mnie! A to co robię na A?
A czemu ty przeładowywałeś, kiedy miałeś dwadzieścia trzy ammo?
Dobra, sorry.
Co, co, co ty miałeś w głowie?
Dobra, nieważne. On to ugra, cicho. Jak mu coś zadałeś, no to coś, to, to, a potem to ugra.
Jak miałem go, jeśli on mnie zabił przez tego swojego smoka, przez którego się nie da strzelać?
Right, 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 jest.
I suggest you move.
Nie. O, właśnie o tym mówię, o tym ulcie. Do dupy, widzisz?
Nara!
Do dupy ul.